Zdrój przy Bazylice Konkatedralnej Świętego Jakuba w Olsztynie już od roku cieszy mieszkańców oraz turystów spacerujących uliczkami Starówki. W pierwszą rocznicę jego uruchomienia odsłonięto i poświęcono zdobiące go płaskorzeźby przedstawiających patronów zdroju, świętych Jakuba i Jana.
Głównym patronem e, ludzi zajmujących się e, wodociągami, kanalizacją jest święty Jan Chrzciciel. Natomiast święty Jakub dodatkowo został patronem, e, ponieważ jest patronem Olsztyna i patronem tego kościoła. A ten zdrój został ulokowany tutaj naprzeciw kościoła świętego Jakuba, najstarszej świątyni w Olsztynie.
Nowe płaskorzeźby uroczyście odsłonili ksiądz Grzegorz Krząkała, krajowy duszpasterz pracowników wodociągów, kanalizacji, gospodarki komunalnej i ochrony środowiska oraz prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz.
Powstają już od kilku lat ujęcia wody, takie zdroje uliczne, z których mogą pić zarówno nasi mieszkańcy, a i również turyści. Poprzez badania, które prowadzimy na bieżąco w systemie ciągłym i monitoringu, wiemy, że nasza woda jest wyśmienita, jest smaczna, jest zdrowa i jest na pewno lepsza od tej kupowanej w butelkach plastikowych.
Dowodem bardzo dobrej jakości może być chociażby umieszczona w zdroju kapsuła czasu i ukryte w niej badania, które potwierdzają zdatność wody do picia. Źródełko przy Bazylice Świętego Jakuba nie jest jedynym tego typu punktem na mapie Olsztyna, ale zdecydowanie jest miejscem wyjątkowym.
Stawiamy je na szlakach turystycznych, na ulicach odwiedzanych przez turystów i w kolejności należało postawić przed katedrą. Doszliśmy do wniosku, że to jest zbyt nobliwe i szacowne miejsce, żeby tam postawić zwykłą rurę z wodą. O i tak zrodził się pomysł, by zrobić z tego coś ambitnego na set lat.
W Olsztynie uliczne zdroje możemy znaleźć również między innymi na plaży miejskiej, przy ratuszu oraz na Starym Mieście.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.